Witam serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję, jak sprawdzić ilość cykli ładowania w dronach marki D J I. Aby to zrobić, musimy sobie wziąć naszego drona z baterią, włączyć. OK. Włączyć jakiś odbiornik przy aparaturze. OK. Wejść do naszej aplikacji D J I. Jeżeli nie macie, to musicie sobie pobrać taką aplikację. Tu jest. Ok, mi standardowo już połączyło z tym dronem. Natomiast będziecie mieć taką informację. W zależności od drona, jakiego będziecie mieli, wciskamy sobie Go Fly. Następnie trzy kropki tutaj w rogu. Zjeżdżamy sobie w bezpieczeństwie na dół. Informacja o akumulatorze. Tutaj mamy stan naszego akumulatora, napięcie i temperaturę. I mamy licznik cyklu, cykli akumulatora. W tym wypadku jest to sześć. To tyle. Mam nadzieję, że film Wam pomógł. Jeżeli tak, łapka w górę. Pozdrawiam, hej.